Dlaczego ludziom nie wychodzą ogóry kiszone? Otóż powodów może być wiele. Jednym z nich jest to, że ogór sam może być po prostu niepewny z pola, ogór do kiszenia jako warzywo. Jeżeli był pędzony za bardzo chemią, to w kiszeniu to się nie uda. Sprawa numer 2. Używają złych przypraw typu ziele angielskie, pieprz. Wydaje mi się, że te rzeczy nie pasują do ogórków kiszonych, a są tacy, którzy mają takie odjechane pomysły. Sprawa numer 3. Według mnie zalewanie ich gorącą wodą może ich smak delikatnie zmienić. My zalewamy zimną wodą i to działa bardzo dobrze. Sprawa numer 4. Niewłaściwa sól. Właściwa do kiszenia, najlepsza i do jedzenia, do wszystkiego generalnie zawsze. Sól kłodawska kamienna, niejodowana, o tym trąbimy długo. Ona jest czysta, bez antyzbrylaczy, nasza polska, polecam takiej używać do wszystkiego. Możemy jeszcze powiedzieć, że w nieodpowiednich warunkach te ogórki są przechowywane, nieczyste było naczynie, niesterylne, te rzeczy też mają znaczenie, ale te pierwsze cztery wydaje mi się, że były kluczowe. Te pozostałe też są bardzo ważne. O, i ocet ludzie dodają, zapomniałem powiedzieć. Octu żadnego nie dodajemy do ogórów kiszonych, bo on hamuje fermentację i psuje całą zabawę. I takie ogóry bez octu, bez konserwantów na kiszonespecały.pl można zamówić, niepasteryzowane też, takie jak babcia robiła.